Znacie przysłowie wyjść jak Zabłocki na mydle, o tym, że chytry i tak traci, prawda? No to jest nieaktualne. Od teraz mówimy wyjść jak Nawrocki na mieszkaniu. No bo może się okazać, że Karol Nawrocki kampanii nie uratuje. Prezydentem nie zostanie, a swoje mieszkanie i tak straci. No i tylko fotka z Trumpem mu zostanie. A przy okazji Sławomir Mentzen zupełnie po nic wywołał wojnę z PiS-em. Ale po kolei.
Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Odbierz sto złotych za zakup polisy w Mubi. Link znajdziesz w opisie filmu.
Dynamikę kampanii płata figle politykom, ale dziennikarzom też. Sam się właśnie o tym przekonałem na własnej skórze. Oto nagrałem bowiem komentarz o tym, jak to Sławomir Mentzen wywołuje wojnę z PiS-em, a PiS mu bardzo brutalnie odpowiada. Oczywiście chodziło o mieszkanie Karola Nawrockiego, ale właśnie Karol Nawrocki to wszystko zdezaktualizował. Oto bowiem wychodzi na parkiet, wywraca stolik i mówi, że mieszkanie oddaje na cele charytatywne.
Podjąłem decyzję wspólnie ze swoją żoną, z Martą, aby to mieszkanie przekazać na cele charytatywne.
To jedno trzeba powiedzieć, że sztabowcy PiSu inby z mieszkaniem Karola Nawrockiego absolutnie nie potrafili wytłumaczyć. I mnie samego to zastanawia i zastanawiać nie przestaje, jak to w ogóle możliwe. No bo przecież o tej historii musieli wiedzieć. Absolutnie musieli wiedzieć. Gdyby nawet byli na tyle nieprofesjonalni, że tego nie sprawdzili, no to Sławomir Cenckiewicz miesiąc temu pisał, że służby przygotowują prowokacje. No i co? Oni wiedzieli o tym i niczego nie sprawdzili? Nie sprawdzili, nie, nie napisali żadnego wytłumaczenia, nie przygotowali kandydata na to? No nie zrobili tego. Tak czy owak, sprawy poszły za daleko, musieli to jakoś przeciąć. Wychodzi więc Karol Nawrocki i oświadcza, że pomagać trzeba. I on w zasadzie to całe życie bardzo chciał wszystkim pomagać. Panu Jerzemu również chciał pomóc. A teraz biedaczysko pada ofiarą hejtu. No to było oczywiście takie gadanie dla, dla swoich, dla jego wyborców. No a najważniejszy był ten komunikat. Oddaję mieszkanie na cele charytatywne. To jest oczywiście kawalerka, zdaje się, że dwadzieścia osiem metrów, no więc te cele charytatywne to pewnie będzie biuro. Ale to jest w gruncie rzeczy drugorzędne. Nawrocki oddaje to mieszkanie, oczywiście po śmierci pana Jerzego. Organizacji charytatywnej. Na razie jeszcze nie wiemy, jakiej organizacji charytatywnej, no ale jeśli będzie to jakaś legitna, porządna organizacja charytatywna, a nie jakaś pisowska fundacyjka, no to znaczy, że jakoś z tego wyszedł.
Mówię wyszedł, ale czy to znaczy, że odrobi straty? Czy to znaczy, że Karol Nawrocki odbuduje swoją kampanię? I odpowiedź jest prosta. Absolutnie tego nie wiem. Ale wiem, że musiał tak postąpić, bo inaczej nie byłoby co zbierać. Tymczasem cała ta mieszkaniowa historia kandydata PiSu wywołała zupełnie nieoczekiwane reperkusje w innych galaktykach. Oto bowiem odpalił się kandydat Konfederacji. Historia z mieszkaniem Karola Nawrockiego spowodowała, iż Sławomir Mentzen poczuł krew. Rzeczywiście od początku tej kampanii kandydaci PiSu i Konfederacji nie atakowali się, nie krytykowali się za mocno. Mówiono, że to jest taki wstęp do wielkiego paktu o nieagresji, do czegoś, co spowoduje, iż te dwie partie w przyszłości będą rządzić Polską. No ale to się zmieniło. Po pierwsze, Mentzen słabnie w sondażach. Rzeczywiście to nie jest jeden czy drugi sondaż, ale widać już, że z tych osiemnastu do dziewiętnastu procent nic nie zostało. Mentzen więc został zdopingowany. A jednocześnie nadarzyła się okazja. Otóż mamy wielką wpadkę sztabu Nawrockiego, który nie potrafi wytłumaczyć, jak to się stało, że kandydat PiSu ma to drugie mieszkanie, skąd wziął pieniądze i tak dalej, i tak dalej. No i tę szansę Mentzen postanowił wykorzystać. Zechciał uszczknąć trochę wyborców Nawrockiego. No i zaatakował. Nawrocki zrobił rzecz całkowicie obrzydliwą. Przejął mieszkanie od starszej i schorowanej osoby, nie płacąc za nie. Do tego skłamał u notariusza, że zapłacił, zmusił też do kłamstwa sprzedającego mieszkanie. Ulala! Sami powiecie, mocne. Mentzen idzie dalej. On się ustawia w roli takiego strażnika czystości zasad. Może u was w PiS, tak jak w P O, toleruje się dowolne świństwo tylko dlatego, że zrobił je ktoś od was, ale to nie jest normalne. No i dalej piętnował PiS, tym razem już w filmiku.
Nie mogliście wystawić do tych wyborów nikogo, kto miał cokolwiek wspólnego z ośmioma latami rządów PiSu, bo tam prawie wszyscy kradli i prawie za każdym ciągnęła się jakąś afera, z której musiałby się tłumaczyć w trakcie tej kampanii, więc wzięliście kogoś, kto nie rządził przez poprzednie osiem lat. No i znowu trafiliście na typa, który doprowadził schorowaną starszą osobę do tego, że oddał mu swoje mieszkanie, nic, nic za nie nie płacąc. Czy naprawdę w, nigdzie w otoczeniu PiSu nie ma chociaż jednej uczciwej osoby, którą mogliście wystawić w tych wyborach? Przecież to jest wasza wina, a nie moja.
To już było grubo, to było wypowiedzenie wojny. Ale Sławomir Mentzen poszedł o krok dalej. On zaatakował nie tylko PiS, ale zaatakował wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Ludzie, którzy głosują na nieudaczników, złodziei, zdrajców i oszustów, nie są ich ofiarami, są ich wspólnikami. Czyli to bardzo proste. Głosujesz na Nawrockiego, jesteś wspólnikiem zdrajców, złodziei, oszustów.
No grubiej już nie można. Głosujesz na Nawrockiego, jesteś zdrajcą, mówi Sławomir Mentzen. No i tu oczywiście można by prowadzić jakieś analizy, zastanawiać się, zadawać pytania. Czy może Mentzen nie przesadził? Czy mu to pomoże? Czy będzie w tym skuteczny? Czy na tym nie straci? Ale to jest kampania wyborcza. Tutaj nikt niczego nie analizuje. Tu trzeba działać, a nie myśleć. W związku z tym wyrok już zapadł i został natychmiast wykonany. Otóż rozżaleni zwolennicy PiS rzucili się do ataku. Zaatakowali wściekle Mentzena. Pisarz Jacek Piekara już poszedł daleko. Już poszedł mocno. Najbardziej obrzydliwe jest stanięcie w chórze wszystkich tych załganych sy- <clears throat> synów, którzy kolportują hejt przeciwko Nawrockiemu. A inni, ci anonimowi, już nie byli tak delikatni. Posługujesz się retoryką soku z buraka, masz myślenie niedojrzałego chłopca, a ambicje na miarę Aleksandra Wielkiego. Tu jeszcze nie było wulgaryzmów, ale przecież Twitter jest od tego, żeby dołożyć tak z całej siły, zajechać. Ubliżasz wyborcom PiSu i chcesz, żeby na ciebie głosowali? Atakujesz Nawrockiego ramię w ramię z Ryżym, jego zastępcą, tą całą bandą popaprańców, uskuteczniając ich kłamliwą narrację? Niczym się nie różnisz od ośmiogwiazdkowców. Zatem wy <clears throat> dalej. Gdyby ktoś zechciał zagłębiać się w otmęty Platformy X, to dowiedziałby się, że Sławomir Mentzen to zero, to <clears throat> gówno, to załgana szmata ze stajni Giertycha i tak dalej, i tak dalej. No cóż, tak smakuje rozczarowanie, tak smakuje zawiedziona miłość. Miało być tak pięknie, a tymczasem pan młody no nie przyszedł, nie stawił się. Panna młoda w związku z tym jest wściekła i chce mu wydrapać oczy. Tymczasem nikt tutaj się nie cofa. Sławomir Mentzen nie przeprosił, nie posypał głowy popiołem. Wypuścił filmik, w którym zaatakował Prawo i Sprawiedliwość, mówiąc na końcu, to nie moja wina.
I teraz rzucają się na mnie pisowcy, że ja o tym mówię. A dlaczego mam o tym nie mówić? To wasz kandydat to zrobił. To wasz kandydat skłamał albo w oświadczeniu przed notariuszem, albo w wywiadzie u Rymanowskiego. No przecież to on, on to zrobił. Ja tylko o tym mówię, co ten człowiek zrobił. Ja rozumiem, niestety, że zwiększa to szanse w tym momencie Rafała Trzaskowskiego kosztem Karola Nawrockiego, ale to nie jest moja wina.
No cóż ja mogę powiedzieć? Mleko się rozlało, PiS z Konfederacją idą na noże. Wybuchła wojna na wieki. No przynajmniej do najbliższego rozejmu. Chociaż gorące głowy twierdzą, że żadnego rozejmu już nie będzie, że to już koniec, że wszystko stracone. Oto profesor Stanisław Żerko z Komitetu Poparcia Karola Nawrockiego pisze: Sławomir Mentzen, typ, który zapewnia prezydenturę Trzaskowskiemu, a Platformie kolejną kadencję. No więc jest już winien, jest już winien. To przez Mentzena to wszystko, co się na pewno wydarzy. Analityk sondażowy Marcin Palade, człowiek o poglądach zbliżonych do Konfederacji, ale jakoś tak orbitujący wokół PiSu, pisze tak. Zerwanie przez Konfederację paktu o nieagresji przybliża nas do scenariusza wygranej Trzaskowskiego w wyborach, a w konsekwencji posuchy przez lata na prawo od centrum. Marzenia przedszkolaków z Konfederacji, że zdominują polską prawicę, skończą się tak samo jak niszczenie konkurencji na prawicy po dwa tysiące piętnastym roku przez mocarstwowy PiS, czyli dominacją centrolewicy. Rozumiecie to? Wszystko stracone, a wszystko przez jeden filmik. Jeden, jedyny filmik i cała polska polityka poszła. Wszystko trzeba pisać na nowo. Cała ta akcja, cała ta awantura pokazuje, że fanatycy wszystkich krajów, łączcie się, jest już nieaktualne. Oni są już połączeni. Oni działają tak samo. Oto fanatycy PiSu są równie grzeczni, równie sympatyczni i równie wyrafinowani, co silni razem z sekty Romana Giertycha. Przecież to ta sekta zaatakowała Szymona Hołownię za to, że w ogóle ośmielił się kandydować. Najmocniej chyba oberwało się jednak nie Hołowni, który dostawał już wcześniej, ale najmocniej obrywa Magdalena Biejat. Tutaj w roli zagończyków Platformy występują już nie anonimowi trolle, tylko dziennikarze Onetu.
No dobrze, ale w co gra Magdalena Biejat, idąc do prezydenta? Wcześniej y, ta sytuacja z tęczową flagą w trakcie debaty, ona też nabiła punkty nie tylko jej, ale między innymi zabrała, nie wiem, Rafałowi Trzaskowskiemu, tak?
No i co nam z tej całej historii zostaje oprócz niesmaku? Ano całkiem zgrabna historyjka z morałem, taka umoralniająca historyjka dla młodzieży, mówiąca nam, że chytry dwa razy traci. Oto bowiem Karol Nawrocki cnotę stracił, a rubelka nie zarobił. I teraz na przykład chodzi sobie po redakcji Krzysztof Stanowski i się śmieje, że dobrze, że ten Nawrocki to za to mieszkanie nie zapłacił, bo teraz wyszedłby na frajera. A polityka? A w polityce okaże się, że Konfederacja i tak będzie się musiała pogodzić z PiS-em. Wszystkie trudne, brzydkie i okropne słowa będą musieli sobie puścić mimo uszu. Warto było?
Witaminy omega trzy i ashwagandha marki All Nutrition dostępne w sklepie S F D i wybranych aptekach. Z kodem zero zgarnij dziesięć procent rabatu w S F D.
Odbierz sto złotych za zakup polisy w Mubi. Link znajdziesz w opisie filmu.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.